Moi drodzy, pierwsza wyczekana czterdziestka, no ogromne gratulacje. Jakie emocje Wam towarzyszą, tym bardziej, że no Julia, jak wiemy, nie było łatwo.
Nie było łatwo. Ogromne, ogromne spełnienie. Cieszymy się, że nasza praca została doceniona, bo naprawdę dużo poświęciliśmy na tego walca angielskiego, dużo pracy nad ramą, dużo pracy nad choreografią. Bardzo nam pomógł nasz choreograf.
Michał Jeziorowski.
Tak, jesteśmy mu bardzo wdzięczni.
Bardzo dziękujemy.
Wiedział, jak bardzo rama jest dla mnie ciężka i jak trudno mi ją utrzymać i wyćwiczyliśmy ją do perfekcji po prostu i tylko się modliłam, żeby mnie dzisiaj nie poniosły emocje. I tak się nie stało i mamy 40. naszą pierwszą.
No właśnie, bo Wy sami wspomnieliście, że staracie się robić takie dość skomplikowane choreografie.
Tak, my sobie nie odpuszczamy.
Zgadza się.
Na samym początku tego programu, już przy pierwszym odcinku przy Jive'ie ustaliliśmy, że my chcemy tańczyć. Tutaj nie właśnie tak jak powiedziała pani Iwona w poprzednim odcinku, trochę udawać, że tańczymy. Ja chcę się faktycznie nauczyć tych tańców, tych kroków, jak najwięcej kroków podstawowych staramy się wkładać do naszej choreografii.
Po prostu różne ciekawe rozliczenia rytmiczne. No tą czaczę było dużo synkop, nie było załóżmy 2, 3 czacza raz, tylko było 2, a 3, a czacza raz, co uważam, że też jest całkiem skomplikowane.
Tak, i uważaliśmy, że nawet kosztem punktów wolę po prostu rzucać sobie wyzwania.
Czyli rozumiem, że są takie patenty, żeby na przykład no, było trochę mniej skomplikowania, ale prościej.
No jasne, wystarczy zwykły rytm. Normalnie mamy rytm 2, 3 czacza raz, ale czasami jak chcemy coś podkręcić, to możemy spróbować zatańczyć coś pomiędzy tym i wtedy są te A, I i tak dalej, tak?
No dobrze, to kto stosuje te patenty z tej edycji?
Z tym A, I i tak dalej?
No z tym takim ułatwianiem. Czy ty wiesz?
Nie mam zielonego pojęcia.
Nie obserwujecie?
Nie.
No dobrze, skupiacie się na sobie.
Staram się nie analizować innych choreografii.
My oglądamy tylko swoje występy.
My oglądamy swoje.
Okej, dobrze, dobrze. No właśnie, ale też no przecież były dość spore problemy z twoim samopoczuciem.
Tak, ostatnie kilka dni były ciężkie. Mam kontuzję pleców, prostownika grzbietu dokładnie. Stan zapalny, naciągnięcie mięśnia. Jeszcze na moje nieszczęście jest bardzo dużo nerwów podłączonych po prostu pod ten mięsień, więc przy wszystkich ruchach takich rotacyjnych mnie po prostu odłączało w choreografii. Robiło mi się ciemno przed oczami, no plus to jest taki ból, którego w ogóle ciężko opisać. Dlatego ta czacza dzisiaj, no, ja nie jestem do końca zadowolona.
Mogło wyjść lepiej, ale nie było źle.
Tak, były elementy, które zatańczyłam bardzo dobrze, ale były takie momenty, gdzie czułam, że ledwo stoję na nogach i gdzieś tą równowagę ciężko mi było złapać, plus bardzo się stresowałam przez to tym tańcem i trochę miałam takie nogi z waty, ale przy walcu już wszystko odpuściło, też tam właśnie tak się nie obracałam boczkiem, więc mi było dużo, dużo łatwiej.
Ale najważniejsze, że na live'ie no nie czułaś tego bólu, bo tak się zastanawiam właśnie, czy te emocje jeszcze nie były No wiesz, czy po prostu się nie bałaś, że jak już zaczniecie tańczyć, to coś się wydarzy?
Bałam się i czułam ból na live również. Tak, to przy każdym przetańczeniu faktycznie było tak, że to czułam. Nie chciałam też wchodzić na jakieś mocne środki przeciwbólowe, bo wiem, że one by trochę zakłóciły mój kontakt z rzeczywistością. A chciałam to zatańczyć na 100%, zależało mi na dobrym wyniku, chciałam być tu i teraz obecna podczas tego tańca i stwierdziłam, że po prostu dam radę i to zrobię.